Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku YouTube Fabryka Rowerów. Dzisiaj moim gościem jest Krzysztof Śliwa
Witam serdecznie.
z firmy Pirelli, z firmy Poręba.
Tak.
Z Krzyśkiem się znamy kupę lat. Krzysiek, tak powiem, nie skrop, bo pewnie się nie, nie pochwalisz, jest między innymi finisherem Cape Epic, fanem cross country głównie.
Tak.
I jak mi wspomniałeś, boisz się gravela, bo boisz się, że się zakochasz, tak?
Jest taka, jest taka tendencja, tak? Jura sprzyjałaby tego, a może już nie mam miejsca, albo inaczej, żona nie chciałaby może, żebym miał kolejny rower w piwnicy, ale chyba nadejdzie ten czas.
I robisz też w Częstochowie ustawki, tak?
Tak, tak, jesteśmy autorem od lat ustawki Bezlitosny Wtorek. Tak jak nazwa wskazuje, tak ta nazwa jest. Zresztą jest wpisana w kalendarz częstochowskich ustawek, którym patronuje Fabryka Rowerów. Także tam się dzieje.
I też organizujesz Złote Zęby.
Tak, co roku organizujemy zawody, które nazywają się Złote Zęby, czyli zawody dla najlepszego kozaka M T B na dzielni. Też się tam dzieją rzeczy, które weryfikują człowieka i sprzęt.
Okej. Krzysiek, czemu Pirelli, a nie inna marka? Każda z firm, że tak powiem, która produkuje cokolwiek, a jesteśmy przy temacie opon, czyli weźmiemy firmę X Y Z, ona powie, ja jestem najlepsza, ja jestem, nie wiem, najlżejsza, najszybsza, mam najmniejsze opory toczenia, yy, mamy coraz mniej watów, musimy używać energii do, że do poruszania się.
Mhm. Tak.
Czemu akurat Pirelli, tak? Na pewno wiem, że to jest znana marka w świecie moto, natomiast czemu Pirelli?
Mhm. Ja patrzę na to z takich dwóch perspektyw. W pierwszej historii, <clears throat> pierwszej patrzę na historię marki jako takiej. Każdy z nas kojarzy Pirelli przede wszystkim z motosportu i wiemy, że jest tam to marka, która jest dominatorem.
Czyli mówisz o tym, co stoi za tobą.
Tak, mówię o tym, co stoi za nami. Od dwa tysiące jedenastego bodajże kontrakt do dwa tysiące dwudziestego siódmego na dostawę opon do Formuły jeden, najszybszego sportu na świecie. Wszyscy doskonale, każdy wie, do wszystkich teamów, każdy wie doskonale, czym jest Formuła jeden, tam nie ma kompromisów.
Do wszystkich teamów.
Po prostu tam nie ma kompromisów. Są olbrzymie prędkości, są potężne przeciążenia, tam wszystko musi działać. I ja się zawsze, ja chciałbym, żeby wszyscy wiedzieli, że to, co te technologie, które pojawiają się w F jeden, one się potem pojawiają w każdej z tych opon, którą tutaj widzimy. Bo dział R and D marki Pirelli dzieli się swoimi wrażeniami, informacjami z testów na torze F jeden, wszystkimi danymi dotyczącymi produkcji, jak wyprodukować opony. I zawsze wychodzę z takiego założenia, że coś, co sprawdza się w kosmicznych przeciążenia w kosmicznych warunkach sprawdzi się potem każdemu najprostszemu użytkownikowi. Obojętnie, czy będzie jeździł gravelem, szosą, cross country, czy będzie też użytkownikiem klasycznego miejskiego roweru, bo Pirelli również ma rangę opon do zwykłych rowerów miejskich. I zawsze mówię wszystkim, to jest, ten, to jest to miejsce, które wyróżnia jakąś markę, że mają dział R and D, czyli Research and Development, który jest w stanie dzielić się wrażeniami z absolutnie topowego sportu, jeżeli chodzi o, o, o motosport. Oprócz tego Pirelli <clears throat> od lat wspiera wiele innych sportowych, motosportowych fanów. Jest obecne w motocrossie, jest obecne w wyścigach rally, jest obecne właściwie we wszystkich dziedzinach tego i to, co się sprawdza tam, bo wiemy doskonale, że to są dużo większe przeciążenia niż, niż w rowerze, musi się po prostu sprawdzić na rowerze. I to jest taka jedna strona. A druga strona medalu to jest coś, co często my, sprzedawcy, mówimy troszeczkę rzadziej, bo wydaje mi się, że zawsze przy oponie klienci, klientom mówimy o jakichś takich właściwościach wyścigowych, prawda? Opona Pirelli jest komfortowa i to jest dla mnie, obojętnie czy weźmiemy top rangę, czyli Pirelli P zero, czy weźmiemy sobie opony Scorpion, czy coś takiego, ona jest komfortowa. A ten komfort to jest pewność, że dojadę wyścig do końca, pewność, że mnie żona z ustawki nie będzie musiała zbierać, bo złapie gumę, prawda? No to jest, to są powszechne rzeczy.
Czyli masz na myśli komfort w tłumieniu drgania, ale komfort w tym, że jeszcze są antyprzebiciowe, tak?
Tak. Tak, że jest niezawodna po prostu, prawda? To jest oczywiście, każdy może z nas mieć pecha. Przejedzie przez studzienkę, przejedzie przez dziurę, to, to, to nie ma tego. Ja wielokrotnie założyłem nowe opony i, i złapałem tą gumę po prostu, prawda?
Znaczy ja wiem, że w ofercie Pirelli jest opona nie do zniszczenia, ale to później o niej powiemy.
No tak, <laughs> tak, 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 to oczywiście, ale jak, no mogą się takie zdarzyć rzeczy, ale generalnie dla mnie jest to opona, która jest komfortowa w głowie, czyli zapewnia, ma pewność, że dojadę wyścig, ma pewność, że dojadę ustawkę i ma pewność tego, co powiedziałeś. Tłumienia drgań, rowery szosowe, rowery gravelowe stają się coraz sztywniejsze, coraz bardziej e, nastawione na niemarnowanie watów, bo nawet amatorzy nis-, niższego poziomu zaczynają to mierzyć, więc gdzieś ten rower potrzebuje trochę ukulturalnić się, prawda? I będzie to miejsce styku e, z powierzchnią, czyli będzie to opona. A druga sprawa, ten komfort taki po prostu, że to jest niezawodne. Nie tylko niezawodne pod kątem właściwości antyprzebiciowych, nazwijmy to, które tam mogą być gdzieś tam podważalne, ale również na przykład w tym, że założona tutaj na przykład Pirelli X C H, która jest szybką oponą, która jest taką oponą cross country, jest też dobrą oponą, kiedy warunki się troszeczkę pogorszają, kiedy przychodzą nam korzenie, kiedy przychodzą nam kamienie, czyli ta opona zapewnia nam trakcję i zapewnia, że da się na tej oponie jechać pewnie i przewidywalnie. I to jest taki komfort, który mają, mamy w głowie. Jeździsz, Wojtek, bardzo dużo na, na szosie, szykujesz się na duże wyścigi w Europie, które Niejednokrotnie pokonują te same odcinki, gdzie zawodowcy. Wiesz doskonale, że na tych oponach po prostu czujesz się pewnie. Zbierasz zakręt przy dużej prędkości, przy różnej nawierzchni, przy różnych warunkach atmosferycznych i masz w głowie trzyma mnie, prawda?
Ja to wiem, bo użytkuję już trzeci sezon na oponach Pirelli, czy nawet czwarty sezon.
Okej.
Natomiast yy, mi chodzi o to, w jaki sposób klientów zachęcić, bo czasami jak rozmawiam, no to mówią, a Pirelli, wiesz, przereklamowane, oni to w Formułę jeden wkładają miliony dolarów, oni to robią kalendarz słynny Pirelli z pięknymi paniami i tu jest marketing. Więc mi chodzi o to, jak faktycznie klienta przekonać. Ja na pewno z punktu właściciela sklepu i z punktu sprzedaży wiem o tym, że no nie ma żadnego problemu z reklamacjami nigdy, jeżeli już takowe się zdarzają. Często, bym powiedział, w większości przypadków to są z winy użytkownika, ale tutaj no dla mnie to jest ten komfort, że sprzedając te opony klient wraca do nas i jest fajny feedback. Natomiast no mi chodzi o to właśnie, żeby ludzi oprócz nazewnictwa, oprócz pięk- pięknego designu ich przekonać w tym. Powiedz jeszcze, wracając do samych nazw, te nazwy P zero, tak i tak dalej, <clears throat> to one też się biorą ze sportu G P, sportu z motorowych sportów?
Słuchajcie. Mhm. Mhm. Tak, tak, motorowy, tak, dokładnie. Y Czasami to jest nawet przeszkoda, bo klient, który szuka P zero w pierwszej kolejności, wyskakują mu zwykle te opony. <laughs> I wyszukiwarki i opony szosowe Pirelli potrafią być na drugiej albo trzeciej stronie Google'a po prostu, bo w pierwszej kolejności P zero jest kojarzone z te, z, ze sportem y, Formuły jeden. Ale nazewnictwo jest ujednolicone. P zero to jest opona najszybsza zarezerwowana dla Formuły jeden G P. Potem jeżeli mamy opony Scorpion, to to też jest wspólne nazewnictwo, czyli tak samo będą się nazywały opony do, do rallycrossu i do motocrossu. Jeżeli mamy na przykład linię Angel, czyli to są te opony miejskie, to linia Angel to to są opony na przykład do takich cruiserów, Harley'owców i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Także to, to jest ujednolicone nazewnictwo, ale dlaczego? Bo to są tożsame technologie. Czyli ta technologia, która, tak jak mówię, towarzyszy nam w najszybszych sportach, jest potem implementowana coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej. Jeżeli to kogoś nie przekonuje, to naprawdę wystarczy poświęcić dwadzieścia minut, żeby zobaczyć sobie któryś z tych sportów, co tam się dzieje po prostu z oponami. Dzisiaj są technologie GoPro zamocowane, wiecie, przy wahaczach, przy tego, jak tam wyglądają po prostu przeciążenia, a na rowerze wcale nie wygląda to potem gorzej. To znaczy rower do cross country też dzisiaj przechodzi takie przeciążenia podczas różnych harcy, że niezawodność opony to jest ważna rzecz, a jeżeli nie najważniejsza.
Okej, to
I Pirelli to zapewnia.
Krzysztof, tak jesteśmy przy cross country i przy M T B generalnie, czyli za tobą opony.
Mhm. Mhm. Mhm.
Powiedz mi, czym się różnią te kolory? Niebieski, czerwony, wiem, że jest żółty jeszcze i zielony.
Mhm. Tak. Tak. Zwróćcie sobie uwagę, że mamy rangę.
Bo tu są wszystko Skorpion, tak?
Tak. Nazwa opony jest Scorpion. Będziemy mieli, to jest akurat Scorpion X C, czyli taka klasyczna opona maratonowa, opona cross country.
Będą, będzie ona miała różne rodzaje bieżnika i to będą różne rodzaje po prostu kolorów. S, H, czy tam tutaj R będą oznaczały różne kolory bieżnika. H to jest hardpack, czyli opona, która jest przystosowana do twardych nawierzchni, dla ludzi, którzy oczekują, że to będzie szybka opona, po prostu dobrze trzymała. Re-, ja rekomenduję też, żeby to była opona, którą troszeczkę mocniej pompujemy, czyli żeby ten grip był troszeczkę inny. S będzie to soft, czyli softowa opona, dobra na nawierzchnie, które ciągną nas w dół i potrzebujemy po prostu dobrego gripa. Wszystkie opony, które będą miały literkę R, to są opony o tylne, czyli napędowe, czyli tam, gdzie opona potrzebuje bardziej się wgryźć, gdzie potrzebujemy ten rower po prostu bardziej e, napędzić. Mamy tutaj gdzieś jeszcze pewnie oponę M, o, będziemy mieli też oponę M, która pochodzi od nazwy Mixed, czyli opona, która łączy ze sobą różne nawierzchnie, bo nie zawsze jesteśmy w stanie przewidzieć, co się wydarzy, szczególnie być może o, u nas tutaj na Jurze potrafimy to przewidzieć, ale jeżeli wybierzemy się w jakieś góry, nawet w Beskidy, czy w jakieś, już nie mówię, jakieś większe góry, trudno nam jest przewidzieć, jak będzie wyglądała nawierzchnia, jak będą wyglądały warunki w, powyżej pewnego poziomu. I to nazewnictwo, czyli...
A ta żółta?
Która żółta? A, okej. Okay. Będziemy też mieli napisy, duże napisy w kolorze żółtym, będą to edycje teamowe.
I ona się czymś różni od czerwonej?
Nie, yy, oprócz napisu? Nie, nie.
Mhm.
Mieszanka jest ta sama, natomiast jest to najczęściej opona, która również ze względów marketingowych trafia do teamów. Wiadomo jest, jak rządzą się teamy, są fotografowie, więc żeby produkt był widzialny po prostu podczas tego, więc wtedy opona ma duży, duży żółty napis i to są wtedy Team Edition. W szosie jest podobnie, też są tam kolor edition.
To przejdziemy może. Ja bym jeszcze miał kilka pytań odnośnie M T B.
No, jasne. Mhm.
A ten bok, taki brązowy, beżowy,
Beżowy? Jest to...
czy to ma jakieś właściwości jezdne, czy to jest tylko kwestia designu?
Nie, nie. To jest po prostu kwestia designu. Dzisiaj jest taka, taka tendencja, żeby rowery nie tylko jeździły tak, tak, żeby rowery nie tylko...
Też w gravelach to jest popularne.
Chyba no w ogóle ten tanowy bok się wziął z gravela, prawda?
Mhm.
Że tam jest jednak takie nastawienie, żeby rower też wyglądał w pewien sposób, wyróżniał się, czy tam miksował z chwytami, czy z siodełkiem. To jest kwestia po prostu wizualna. Natomiast dla właściwości Natomiast dla właściwości jezdnych nie ma to znaczenia, czy wybierzemy oponę z szarym, czy z czarnym bokiem.
Okej. A jeżeli chodzi o gravela, tutaj mamy gravela, tutaj jest Cinturato Gravel N i co byś powiedział o tych oponach?
Mhm. Tak. Macie dokładnie tą samą rangę y, opon co w M T B, czyli mamy H R, X C, R C, czyli taką szybką y, oponę, które będą się różnić dokładnie bieżnikiem. I teraz w zależności od tego, jakie będziemy chcieli pokonywać nawierzchnię, jeżeli będziemy mieli płaskie, idealne, jak ja to nazywam, szutry premium, prawda, czyli super, super mocne, to wtedy na pewno najlepszym wyborem będzie opona typu H. Jeżeli będziemy szukali pewnej uniwersalności, jak to się popularnie mówi, szutr będzie lekko gruzowaty i tak dalej, być może będzie trzeba wybrać sobie wersję trochę bardziej taką z wyższym po prostu bokiem, która dobrze trzyma w zakrętach.
A tutaj te opisy Cinturato Gravel, Cinturato Adventure.
Mhm. Mhm.
To czym to się różni?
Będziemy mieli Adventure, to jest taka podstawowa opona e, klasy mm, e, rekreacyjnej, nazwijmy.
Mhm.
Natomiast opony Cinturato em, Gravel będą miały taką klasę wyścigową. Na samym górze, na samej górze tej, e, tej oferty będzie Cinturato Gravel R C, czyli taka najszybsza opona, która jest przeznaczona do e, zawodów.
Okej, zaraz przejdziemy do szosa. A powiedz mi, jak jesteś, jak już kończymy M T B i gravel, tak w skrócie, mocno w skrócie, bo nie chcemy, żeby odcinek <laughs> trwał godzinę albo dwie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Powiedz mi, jakie są teraz tendencje? Czy w M T B i w gravelu faktycznie ta bezdętka jest stosowana i to jest numer jeden, czy, czy jeszcze są zwolennicy dętki? Mówię o M T B i o gravelu.
Zdecyd- Zdecydowanie jazda na, w systemie bezdętkowym, pewność jazdy, e, możliwość szczególnie w M T B jazdy na niższych ciśnieniach, więc y, trakcja, komfort, y, opona na niskim ciśnieniu też paradoksalnie jest szybsza, bo ma większą powierzchnię styku, po prostu lepiej się napędza, gdzie w prędkości w M T B nie są takie jak na szosie, nie potrzebujemy tutaj nie wiadomo jakiej, ale opona po prostu gryzie lepiej ziemię, ja to nazywam, bo ma większą powierzchnię styku. E, To jest, y, to jest na pewno zaleta i zdecydowanie e, mleko, czyli uszczelniacz.
Okej. To teraz szosa.
Mhm.
Co jeżeli chodzi o szosę? Bo widzę, nazewnictwo jest podobne, tak?
Tak.
Na każdym praktycznie pudełku jest P zero.
Mhm.
Mamy też P, e,
P zero Road, P zero Race.
P zero Road. No i jest P siedem, właśnie szukałem tej podstawowej.
Tak, tak. Mhm.
Tutaj czym one się różnią? Kolorami tylko?
Będziemy mieli różne mieszanki i różny casing w danej oponie, czyli ilość jak gdyby warstw, które powodują, że opona jest szybsza bądź wolniejsza. Te opony, które będą miały najwyższe parametry, em, y, wyścigowe, czyli seria P zero Race będzie miała najlepsze rozwiązania technologiczne pod kątem mieszanki, pod kątem trzymania opony. Będzie to troszeczkę wpływać na zużycie i wytrzymałość opony, ale wychodzimy z założenia, że jest to opona wyścigowa, czyli zakładamy i oczekujemy, że opona będzie, e, wyścigowa.
Mhm. No żadna opona wyścigowa nie wytrzymuje dużo. No to albo mamy stosunek...
Ale to nie, ale powszechn-, nie jest to tak powszechnie wiadome, prawda? Mamy tutaj, powiedzmy, że jeżeli rozmawiamy z punktu widzenia klienckiego, klienci często nie zdają sobie sprawy, że coś, co jest wyścigowe, niekoniecznie jest wytrzymałe w sensie tego, bo nie do tego zostało stworzone. Zostało stworzone do tego, żeby przejechać wyścig w najlepszych parametrach, a nie do tego, żeby wytrzymać dwadzieścia tysięcy kilometrów tłuczenia. Do tego mamy oponę do tłuczenia, prawda?
A słuchaj, a powiedz, to zaraz powiemy o niej. A powiedz mi, czemu tutaj nie widać nic?
Mhm.
Wiem, że ona jest tutaj założona, to jest nowa, limitowana opona, tak?
Tak. Tak. Jest taka tendencja, że rower musi wyglądać, słuchajcie, no bez wątpienia. Wielu klientów sobie składa rowery, zresztą tutaj taki widzimy, po to, żeby on po prostu dobrze wyglądał, ale też bardzo dobrze jeździł.
Więc Pirelli wypuściło wersję P zero Nero, czyli opona, która wszystkie napisy ma w kolorze czarnym i tak, taki meszek.
I to jest taki meszek.
Trochę mówiąc, kiedyś zamalowywaliśmy to, prawda? Czyli jak chcieliśmy, żeby opona była idealnie czarna, to ją tam mazaczkiem sobie podmalowaliśmy, natomiast w tej chwili możemy sobie wybrać po prostu zupełnie czarną oponę, łącznie z napisami i mamy, możemy się cieszyć jakimś tam takim clean lookiem, który też jest mega popularny.
Clean look, jakie słowo.
Clean look, tak, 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 tak.
Dobrze, ja teraz przejdę do mojej ulubionej opony, czyli do Cinturato Velo.
<laughs> Velo, tak.
Powiedz tak ogólnie, co to jest za opona.
Słuchajcie, moim zdaniem to jest najbardziej niedoceniona opona na, w ofercie Pirelli, bo to jest ta opona, której teoretycznie wszyscy powinniśmy jeździć, czyli opona, która jest najbardziej niezawodna, najbardziej antyprzebiciowa, zapewnia bardzo dobre właściwości jezdne.
Tak.
Ty na niej przejechałeś Paryż-Roubaix.
Przejechałem na niej Paryż-Roubaix, Strade Bianchi, Polskę wzdłuż wszerz, jeżdżę na niej od trzech lat, ani razu nie złapałem gumy, jeżdżę szosą na tej oponie po wszystkim, po szutrach, po lasach, po łąkach, po polach, no i też oczywiście po asfaltach.
Tak. Tak.
Yy, dla wszystkich, którzy mają problem z przebijaniem opon, tak. Nie ma opcji, żeby przebić tą oponę, a dodatkowy walor tej opony to nie jest taki ciężki, za przeproszeniem, chamski kartofel, bo jest wiele opon antyprzebiciowych, ale one są tak wolne, jakby cię ktoś trzymał za plecy.
Kar- tak. To jest, tak, to jest dalej, o, to jest, to jest, nazwijmy to, tak, to nie jest opona wyścigowa, ale to nie jest P zero Road czy, czy, czy P siedem, czyli to nie jest po prostu zwykły, jak tutaj popularnie się nazywa kartofel, to jest opona, która bardzo ma bardzo dobre właściwości trakcyjne.
Ona normalnie idzie. No nie idzie tak jak P zero
Jedzie, trzyma. I jej największą zaletą jest właśnie to, że kiedy dużo kilometrów pykamy, i znowu wrócę do tego, nie wszystkie drogi są idealne. Czasami potrzebujemy coś pojechać na skróty, po-, potrzebujemy przejechać przez jakiś gruz. Ta opona jest po prostu do tego.
przez miasto, po ścieżce rowerowej niewyczyszczonej, po szutrze.
Przez miasto, tak, dokładnie. I to jest, to jest opona. Jeżeli ją połączymy z wkładką jakąś antyprzebiciową, jeżeli połączymy ją z systemem bezdętkowym, to mamy naprawdę praktycznie niezniszczalny zestaw. Może się zdarzyć, bo to są przypadki, że po prostu jest ta krytyczna awaria, ale moim zdaniem to jest opona, która jest najbardziej niedoceniana w tej kolekcji, bo wszyscy myślą tylko tą kategorią P zero, P zero, P zero, a tak naprawdę wszyscy powinniśmy myśleć tą kategorią.
Tak. Ja idąc na rower do stu kilometrów w jedną stronę, czyli jakbym jechał koło dwustu, to nie zabieram ze sobą ani pompki, ani dętki, bo, bo nie ma opcji, żeby...
Mhm, mhm. No właśnie, bo, bo nie ma opcji, dokładnie. Popularne są teraz zestawy, że mamy jeden rower, dwa zestawy kołowe, mamy, mm, mamy jakieś rozwiązania wyścigowe. Ja zachęcam, jeżeli mamy codzienną jazdę, treningi, jakieś ustawki, jakieś Gran Fondo, jakieś ultra i tak dalej, i tak dalej, Cinturato Velo, to jest mega.
Krzysiek, rozmawialibyśmy jeszcze pewnie godzinę albo dłużej. Yy, My zapraszamy do nas, do fabryki rowerów.
Tak.
Krzysiek nas tutaj szkoli.
Zresztą sprzedajemy już kolejny sezon Pirelli, jesteśmy przekonani do tych opon, zapraszamy Was do Was. O każdej kategorii, czy to M T B, czy gravelu, czy, czy opon szosowych Wam chętnie opowiemy. A jeżeli nie będziemy znać odpowiedzi, to do Ciebie zadzwonimy i nam na pewno pomożesz.
Na pewno Wam pomogę. Zapraszam też na, zawsze na którąś z ustawek, ja się też na nich pojawiam przecież, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości. Większość rowerów, które tutaj przyjeżdża, przyjeżdża na tych oponach. No zapraszam, to można zobaczyć wtedy w akcji i na pewno się przekonać, że to jest dobre. Dziękuję Wojtku, dzięki.
Dziękuję bardzo, Krzysiek. Dziękujemy.